Życie kiedyś rzuciło mnie na głęboką wodę. W momencie, kiedy postanowiliśmy zrealizować swoje marzenie o tym, żeby mieć gospodarkę, okazało się, że jestem tak naprawdę bezradna. I gdyby nie to, że przyjechali do mnie konsultanci z Małopolskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego z Karniowic, tu na miejscu przeszliśmy przez sady, przez ogród, przez pola i doradzili, pomogli ustawić całe to gospodarstwo, to byłoby mi niezmiernie trudno dojść do tego. Potrzebowałabym jakichś 10 do 12 lat, żeby wykorzystać w pełni potencjał tego miejsca. I tak za ich sprawą bardzo mocno stawiamy na aronię i przetwory. Razem z nimi rozwinęliśmy pasiekę. Mamy w tej chwili 20 uli. Razem z nimi certyfikujemy ekologicznie to gospodarstwo i razem z ośrodkiem rozwijamy hodowlę zachowawczą kóz karpackich.
Przepuklina była zoperowana, teraz ściągamy szwy, żeby
Tak to jest, że kozy walczą.
lepiej goiła się rana.
To co ja mam, doktorze, zrobić, żeby one się nie bodły?
Poobcinać im rogi.
A, to wtedy nie będą takie rasowe.
Nic nie zrobimy, to już jest cecha behawioralna.
Planujemy również uruchomić dla gości jazdę konną. Już w tej chwili wybraliśmy koniki, czekamy na wiosnę, żeby był bardziej sprzyjający moment do przeprowadzki koni. Będziemy jeździć konno tutaj po terenie, będziemy mieć maneż na terenie naszego gospodarstwa, ale będziemy również jeździć do lasu i będziemy zwiedzać okolice. Domek na drzewie zrodził się z moich marzeń o tym, żeby kiedyś zamieszkać na drzewie. I to, co okazywało się minusem tego gospodarstwa, czyli bardzo duże spadki, mocne zalesienie, okazało się atutem przy tej inwestycji. Nigdy w życiu nie zrealizowałabym tego projektu, gdyby nie pomoc 78 ludzi, bo ostatnio liczyłam właśnie tutaj na tarasie tego domku, przez 3 lata z 78 osobami pracowałam, żeby móc ten domek oddać moim turystom, moim gościom. Wspaniałe wsparcie otrzymałam od społeczności lokalnej. Sąsiedzi pomagali nam, pieką dla nas chleby, przynoszą swoje rękodzieło. Naprawdę na każdym etapie, od zdobywania drewna, materiałów, wspierali mnie w tym, co robię. Myślę, że przez ten projekt stałam się im bliższa też. Okazało się, że niemożliwe jest możliwe i że warto pracować razem, dlatego że to miejsce, wierzę, da nam kiedyś utrzymanie nie tylko nam, mojej rodzinie, ale również moim sąsiadom. Projekt realizowałam przez 3 lata. Najtrudniejszy etap, który był dla nas, to przede wszystkim pomiary, żeby ten domek był bezpieczny, czyli badanie korytarzy wietrznych, badania dendrologiczne, geologiczne.
Ale udało się, jesteśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy. Możemy dzisiaj zapraszać ludzi do bezpiecznego miejsca, gdzie mogą zaledwie 38 km od Krakowa po prostu być kompletnie odcięci od świata. Mogą budzić się rano, patrzeć, jak ze strumienia wodę piją sarny, jelenie, obserwować las łęgowy, bo w takim lesie znajdujemy się.
Agnieszko, chleb upieczony.
Już jest?
Tak.
Ojejku, jaki piękny.
Gorące.
Wszystkiego nie dam rady zrobić sama. Mam tylko dwie ręce i jedno życie, a okazuje się, że jest mnóstwo fantastycznych ludzi dookoła, którzy tu mieszkają, którzy mają bardzo dużo do zaoferowania. Jedni pieką chleb, drudzy robią fantastyczne wyroby z jeleni danieli, inni fenomenalnie, lepiej nawet niż ja, przygotowują pasztety. Więc tych możliwości pochodzących z lokalnej społeczności jest niesłychanie wiele. Jeżeli tych ludzi otworzy się, jeżeli stworzy się strukturę, dzięki której będziemy mogli wspólnie się promować, to możemy faktycznie bardzo fajnie zaistnieć jako gmina i jako miejsce, które ma dużo do zaoferowania, a lokalni ludzie z tego, co wytwarzają, mogą po prostu zacząć godnie żyć. Wierzę w to bardzo. Uważam, że cała polska wieś ma niesłychane możliwości i potencjał.